Cześć wszystkim! Teraz już jest początek lutego 2023 roku, a ja troszeczkę się spóźniłem z elektromobilnym podsumowaniem swojego 2022 roku. Nazywam się Włodek, to jest nasz rodzinny samochód Tesla Model 3 Long Range, którą nazywamy Mria albo Marzenka, i zapraszam na mój kanał o elektromobilności. Dzisiaj przy okazji testowania nowego setupa nagrywania filmiku pogadamy właśnie o podsumowaniu roku. Dla tego podsumowania wykorzystam teraz program TeslaFi. Ten tracker używam dzięki poleceniu Radka, cześć Radek, właśnie od początku 2022 roku. Kilka dni tutaj tylko brakuje, początku stycznia, więc dla naszych potrzeb to zdecydowanie wystarczy. Otóż co my tu widzimy? Opis TeslaFi możecie zobaczyć pod tym filmikiem, co to jest i link. Znaczy tak, 1244 przejazdki zarejestrowano, prawie 38 tysięcy kilometrów najechano. Jeździłem i autostradami, i zwykłymi drogami, i zimą, i latem, w ogóle wszędzie, nawet tam, gdzie można było polecieć samolotem, za chwilę zobaczycie na mapie. I średnie zużycie, uwaga, wliczając jakieś wydatki na postoju, bo TeslaFi liczy to wszystko, 192 Wh na kilometr. Autostradą zawsze jeździłem z maksymalną prędkością, ile mi pozwalał autopilot. W Niemczech troszeczkę szybciej, także takie zużycie całkiem ok, jako średnie. Jak ktoś Wam mówi tak, zużycie ze stratami przy ładowaniu z gniazdka, to tylko 3% maksymalnie te straty możecie sobie dodać i macie średnie zużycie samochodu na rok dla Waszych potrzeb. Skuteczność tego samochodu to jest ten parametr. Tutaj to jest od tych kilometrów zasięgu, który samochód obiecuje na ekranie w standardowych teslowskich kilometrach, takich kalifornijskich, wiecie. Obiecuje na przykład 530 jako nowej i z tego realnie możecie w rzeczywistych warunkach średnio przejechać 68%. Zużyłem ileś tam energii, łącznie z rekuperacją, tak podejrzewam, ale to zignorujmy. Inny istotny parametr, średnioroczna temperatura podczas wyjazdu i stanowi poniżej 12 stopni Celsjusza, co mówi nam o czym, a mieszkam na Pomorzu, Starogard Gdański, to mówi nam, że pompa ciepła w samochodzie elektrycznym ma gdzie się popisać. Nie mamy dużych mrozów, akurat ta temperatura to jest super dla pompy ciepła, szczególnie dla tak skutecznej, jak my mamy w samochodach Tesla. Może ktoś inny też takie będzie miał. Otóż koszty też tutaj zostawimy, bo to średnio było średnio liczone, a ja nie miałem możliwości wpisywać koszt każdego ładowania do TeslaFi, Więc zrobiłem to w oddzielnym arkuszu kalkulacyjnym. Za chwilę też to zobaczymy. By the way, proszę Was zasubskrybować mój kanał, polubić ten filmik, napisać jakikolwiek komentarz, to mnie bardzo motywuje. Dziękuję bardzo. Więc jedziemy. To ile jeździłem? 609 godzin i 22 minuty spędziłem za kierownicą swojego samochodu. I podobało mi się. Więc w domu ładowałem 398 razy, czyli więcej niż dni w roku, bo przyjąłem zasadę każdy raz, jak samochód wjeżdża do garażu, podłączyć do gniazdka. Także on mógł ładować nawet kilkakrotnie dziennie. Koszty będą później, tylko 35 razy ładowałem na superchargerach Tesli w ciągu tego roku. Dzięki moim widzom i tym osobom, którzy skorzystali z referral kodu, nadal jeszcze miałem supercharger za darmo, co mi dało oszczędność może do 2000 zł na rok. Ok, dziękuję bardzo. A reszta ładowarek, i tutaj wszystkie ładowarki typu Ionity, Greenway, Orlen i za granicą, i gdzieś tam w gościach i tak dalej, i bezpłatne na lotnisku, to są wliczone w te travel charges, takich było prawie 150 i tutaj o kosztach tych ładowarek porozmawiamy. Zdecydowanie najwięcej ładowałem w domu, procentowo, nie? Na superchargerach mniej niż na innych ładowarkach. Teraz zobaczycie rozkład po miesiącach, bo widzicie, troszeczkę z tymi przebiegami 38 tysięcy kilometrów na rok, troszeczkę kilometrów każdy miesiąc mi kapało. Jak nie trzeba było regularnie jeździć do biura, to jeździłem gdzieś indziej, tam do Warszawy, tam jeszcze pod granicę z Ukrainą. Potem jak trzeba było już jeździć do biura, to jeździłem i do biura, i jeszcze gdzieś dalej. Były miesiące, kiedy miałem ponad 5000 km przebiegu, na przykład w marcu, na przykład w czerwcu. To były takie rekordowe miesiące, kiedy miałem ponad jeden długi wyjazd. Teraz zobaczymy na mapie, jak to wyglądało. Tutaj mamy dwujęzyczną mapę, ale po polsku też mają być napisy. O, jest mapa załadowana, więc przede wszystkim jeździliśmy Trójmiasto, tutaj w okolicy Starogard, Trójmiasto, Gdynia, Gdańsk. Troszeczkę bywaliśmy też w innych województwach. Widzicie, w Olsztynie byliśmy, na Karkonoszach byliśmy, w Warszawie byłem, Lublin pod granicą z Ukrainą byłem, potem mieliśmy wyjazd do Amsterdamu i Gagi. Miałem kilka wyjazdów do Wiednia i z powrotem, bo tam ojciec z jego rodziną teraz mieszka. Mieliśmy jedną długą wycieczkę do Słowenii nad morze i z powrotem przez Czechy, przez Pragę. Ok, to takie mniej więcej były nasze wyjazdy. Teraz pójdziemy, zobaczymy, co nam arkusz kalkulacyjny mówi. Otóż mam arkusz kalkulacyjny, tutaj proszę zobaczyć, co my tu mamy. Po pierwsze, mam podlicznik zainstalowany w garażu, więc cały prąd, który korzystam dla Tesli, nie tylko do ładowań, ale również dla takich sytuacji, jak nagrywam film z włączonymi światłami, nie? Albo jak synek gra sobie w gry komputerowe, no to zużywa się prąd z gniazdka, taki priorytet Tesla, pobierać prąd z gniazdka, więc wszystko policzone. Mamy tutaj po miesiącach rozpisane, więc najpierw w drugiej kolumnie możemy sobie zobaczyć, to ile pobrała Tesla z gniazdka. O ile to było z tego podlicznika, to już wlicza to, co pobrała ładowarka, jakieś straty na ładowaniu, więc tu już nic, żadnych koeficjentów nie wpisuję. I patrzymy, że było od powiedzmy 300, 370, 300, tak, około 370 kWh na miesiąc do prawie 600 kWh na miesiąc i sumarycznie było 5560 prawie 2 kWh pobrano z gniazdka za ten rok. Teraz ile mi kosztowała, to już podsumowałem wszystkie z faktury wartości, które były przypisane do kilowatogodziny. Pomnożyłem to na wat, o ile wat przysługiwał, czyli jak był 5% VAT, to było 5, jak było 23, to umnożyłem na 23, ale w zeszłym roku cały rok obowiązywał VAT 5% na energię elektryczną, więc taki VAT zastosowałem i miałem 32 grosze za kilowatogodzinę. Pierwsze 3 miesiące, a potem 60,5 groszy, co jest drożej niż teraz w obecnych zagwarantowanych cenach. Jeszcze sprawdzę, czy czasem mi nie zrobiła energia w balonach. Więc ile mi wychodziło tutaj koszty? Koszty miesięcznie na ładowanie Tesli w tych przebiegach, co widzieliście, nie? Ponad 2000 każdego miesiąca. To mi wychodziło od 120 zł przy tych tańszych kosztach prądu do 320 maksymalnie. Łącznie za cały rok wydałem na ładowanie Tesli w domu 3000 prawie 12 zł. Tutaj podaję też przeliczenie euro, dolary, nawet hrywny ukraińskie na dzisiaj, zgodnie z przelicznikiem Google'a. Nie płaciłem nic za superchargery, więc mam 0. Ionity. Z Ionity korzystałem dość często. Mam tylko 4 miesiące, w których nie korzystałem z Ionity. Otóż najpierw aplikacja mi coś nie działała, więc korzystałem z Ionity kartą Maingau. Na przykład w styczniu zapłaciłem 200 zł za dwa ładowania Ionity. O, i takich niedużo, a może nawet jedno ładowanie Ionity w styczniu było. I drugie to było takie mniejsze, taki eksperyment, sprawdzałem, czy ładowarka działa, czy nie. Ale potem już dawałem tam 165 jedno ładowanie, to bez abonamentu, przypominam, 3,50 kosztowała kilowatogodzina. W marcu tam troszeczkę ładowałem, tylko 44, jedno ładowanie było krótkie. Potem miałem taki miesiąc, który mi przekonał, że warto sobie przedpłacić Ionity Passport, to był marzec 438 zł, z czego dwa normalne ładowania, takich, nie wiem, 60-70% baterii po 188 zł i jedno było po 70 już po aktywacji Ionity Passport. I potem już tankowałem do 70 czy 80 zł za jedno ładowanie, takie prawie pełne. Od czerwca doszła mi opłata abonamentu Ionity Passport 79 zł na miesiąc. I tutaj możecie sobie zobaczyć, to był miesiąc czerwiec, najbardziej intensywny z wyjazdami. Jeździłem nad granicę z Ukrainą, jeździliśmy do Słowenii, więc skorzystaliśmy z tego Ionity, kiedy było to nam wygodnie, a były też miesiące, kiedy tylko zapłaciłem na próżno Ionity Passport. Ok, czyli jedno ładowanie lub brak ładowań. Potem, jak skończę cały rok Ionity Passport, to podsumuję w oddzielnym filmiku, czy było warto. Więc Ionity łącznie to była najbardziej kosztowna dla mnie ładowarka, najwięcej wydałem kasy na Ionity, 1650, prawie 1 złotą. Następnie był Greenway, z czego póki ładowarki Greenway były wolne, to nie usiłowałem się z nich korzystać, korzystałem tylko jeżeli były dla mnie wygodnie usytuowane. I tutaj po trochu ładowałem na wolnych ładowarkach, a wyjazd do Wiednia we wrześniu to już tak normalnie podładowałem na Greenwayu. Korzystałem też z Greenwaya w roamingu, więc 270 zł wydałem. Potem skumałem, że trzeba sobie dokupić abonament na następną wycieczkę. No to wtedy już korzystałem dużo z Greenwaya i widzicie 607 zł. Czyli łącznie Greenway za rok 979 zł. Maingau jeden raz wpadłem w pułapkę, bo okazało się, że w nocne ładowanie dodatkowo po 3 godzinach doliczane są kary pominutowe. Więc tutaj gdzieś na 120 czy 150 zł ładowałem, to była opłata za kilowatogodzinę, reszta to była kara. Niestety, więcej tego już nie zrobię. Wyrobiłem sobie w ogóle bezpośrednio kartę do Wiedzień Energy, Wien Energy i już na taką pułapkę więcej nie trafię. Więc Maingau za rok poszło 641 zł. Wydałem łącznie z 200 złotymi na Ionity. I potem Orlen. Orlen też się rozbudowuje, ale najczęściej spotykamy ładowarki 50 lub 100 kW. Jak będą ładowarki szybsze, to pewnie będę z nich częściej korzystać, bo Orleny najczęściej są ulokowane na stacjach paliw, a stacje paliw na mopach, więc to idealna lokalizacja dla podróżujących elektrykiem. 444 zł mamy z Ionity. Elektromobilita CZ To ładowałem, nie miałem wtedy roamingowej karty Greenway i ładowałem za 342 zł pod hotelem w Pradze. No trochę drogawo, ale co. Następnie ładowałem dwa razy na Noxo Energy Shell Belk. To wygodna lokalizacja, jeżeli jechać z południa Polski gdzieś tam do Wiednia, nad morze i tak dalej, więc skorzystałem z tego. Jeden raz korzystałem z PowerDot w Lublinie 102,65 i dalej już groszyki. Aha, Petrol korzystałem jeden raz w Słowenii, tak żeby test, żeby tylko sprawdzić. S-Matrix to jest ten operator OEBB Charge, Charge and Ride ładowarki Type 2 koło stacji kolejowych w, tak naprawdę nie wiem, chyba w całej Austrii to są ładowarki. Bardzo wygodne i najgłówniejsze, że bardzo tanie. 50 eurocentów kosztuje jedna godzina, czyli policzcie sobie 11 kW za 50 eurocentów. Chyba ma sens. Taka taryfa będzie tańsza niż w domu z gniazdka w nocy i łącznie wychodzi 7512 zł, zaokrąglając. I co? Co nam wyjdzie, jeżeli przeliczymy to na ilość kilometrów przejechanych, ile wychodzi 1 km? Otóż 1 km wychodzi trochę mniej niż 20 groszy. Policzmy sobie, zaokrąglimy do 20. To jest co? 7, coś tam, 7,5 litrów gazu, tak? Albo 3 litry benzyny, albo mniej niż 3 litry diesla. Czyli co? Tesla przy tej mocy, przy tym przyspieszeniu, to nie porównujemy sobie do Szkody Fabii na gazie, nie? Bo Szkoda Fabia na gazie mniej więcej z silnikiem 1.0 MPI akurat bierze 7 litrów gazu na 100 km, więc 20 zł. Ale taki samochód już szybszy albo większy, to już swoje zużyje, nie? Tam mam inny reference, to chyba jakieś 15 litrów to pobierał mój stary samochód na gaz, 14-15. Samochód koleżanki pobiera 18 litrów gazu. Także chyba nadal miało sens korzystać z samochodu elektrycznego, nawet z płatnymi ładowarkami w Polsce, wiecie. I teraz wiemy, że taryfy idą do góry, więc ile będzie kosztować ładowanie? Już za chwilę ja wyczerpię ten limit 2000 kWh i ile mi będzie kosztować to ładowanie domowe. Tutaj wpisałem, zobaczcie, teraz bardzo dziwnie, teraz mam cenę 43 grosze za kilowatogodzinę, co jest Tam 25% chyba taniej niż miałem. W grudniu 60,5 było groszy za kilowatogodzinę, ale będę miał już za chwilę, po wyczerpaniu limitu 2000 kWh, będę miał niestety prawie złoty 20 za kilowatogodzinę. I ile mi przy tym takim samym zużyciu z gniazda, jak teraz. Po prostu skopiowałem te wartości zeszłoroczne. Ile mi wyjdzie ładowanie samochodu? To widzimy, że na miesiąc mi będzie wychodziło od nowych taryfach podwyższonych prawie 700 zł na miesiąc ładować samochód elektryczny. Przy tym, że ja po prostu tutaj jeżdżę głównie do pracy, do Trójmiasta, w okolicach, jakieś ewentualne wyjazdy, wiecie, wokół komina do 300 km maksymalnie. Drogawo. Wychodzi prawie 6000 zł na rok, co no drożej jest, czyli będzie zamiast, będzie 14 litrów gazu, nie? Tam czy 15 litrów gazu, to już się zrówna z moim poprzednim samochodem, natomiast póki co no nic nie wydaje na serwisowanie, nie? Za te 40 tysięcy kilometrów, co jeździłem w tym roku, nadal mam przy przebiegu 71 768 km. Mam oryginalne klocki hamulcowe, jeszcze dużo tam jest tej powierzchni. Mam oryginalne tarcze, samochodem nic się nie działo oprócz jakichś wad fabrycznych, które były na gwarancji likwidowane. Jestem zadowolony. A co spróbuję zrobić z użyciem prądu? Spróbuję jeździć tyle samo, bo można by było jeździć mniej, tylko jaki w tym sens? Spróbuję jeździć tyle samo, ale pozyskać gdzieś prąd tańszy, bo takie możliwości nadal są i ewentualnie może się pojawić u mnie na dachu źródło energii, czyli zainstaluję jakieś panele fotowoltaiczne, ale nie takie, żeby oddawać, tylko takie, żeby wszystko szło do ładowania samochodu albo do jakiegoś tam niewielkiego magazynu energii. Zobaczymy. Taki póki co mam namiar. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Ponownie proszę, zasubskrybujcie, kto nie jest zasubskrybowany. Piszcie komentarze, polubcie ten filmik i do zobaczenia. Pa!